Tworzymy świetną parę, jak z młodością śpiew, jak z winem bardzo starym, bardzo młoda krew. Jedna myśl nam w sercu drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma. Jak mówią w korcu maku, los wyszukał nas. Nie widzę w tobie braku, wszystko masz w sam raz. Nie widzę w tobie wad, jeden jest drugiego rad. Dla mnie ty, dla ciebie ja, to cały świat. Jak nieśmiałe ust zbliżenia dają szczęścia moc, jak na niebie gwiazdy dwie. Jak miłosne serc marzenia i majowa noc, ja przy tobie A i B. Tworzymy świetną parę, to jest istny cud, że los miłości czarem serca nasze splótł. Jedna myśl mi w głowie drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma. Tworzymy świetną parę, jak z młodością śpiew, jak z winem bardzo starym, bardzo młoda krew. Jedna myśl nam w sercu drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma. Jak mówią w korcu maku, los wyszukał nas. Nie widzę w tobie braku, wszystko masz w sam raz. Nie widzimy w sobie wad, jeden jest drugiego rad. Dla mnie ty, dla ciebie ja, to cały świat. Jak nieśmiałe ust zbliżenia dają szczęścia moc, jak na niebie gwiazdy dwie. Jak miłosne serc marzenia i majowa noc, ja przy sobie A i B. Tworzymy świetną parę, to jest istny cud, że los miłości czarem serca nasze splótł. Jedna myśl mi w głowie drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma. Tworzymy świetną parę, jak z młodością śpiew, jak z winem bardzo starym, bardzo młoda krew. Jedna myśl nam w sercu drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma.
Jak mówią w korcu maku, los wyszukał nas. Nie widzę w tobie braku, wszystko masz w sam raz. Nie widzimy w sobie wad. Jeden jest z drugiego rad. Dla mnie ty, dla ciebie ja, to cały świat. Jak nieśmiałe ust zbliżenia dają szczęścia moc, jak na niebie gwiazdy dwie. Jak miłosne serc marzenia i majowa noc, ja przy sobie A i B. Tworzymy świetną parę, to jest istny cud, że los miłości czarem serca nasze splótł. Jedna myśl mi w głowie drga, dla mnie ty, dla ciebie ja, tylko dla nas razem świat swój urok ma.